Sprytny plan matki Kate Middleton ze córka jest teraz ksiezna. Ksiezna Kate i książę William bardzo szybko zdobyli sympatię Brytyjczyków, stajac się ulubieńcami rodziny królewskiej. Para ksiazeca stara się jak może by utrzymać dobra prasa na swój temat, niestety z nieudanym skutkiem. Ostatnio głośno zrobiło się w mediach o rzekomych awanturach jakie maja się dziać za zamkniętymi drzwiami ich komnat. Przypominamy, Kate i William ciągle się kłóca. W ich posiadłości miało dochodzić do awantur, rzucaja w siebie różnymi przedmiotami. Cudzysłów. Ponadto do prasy doszły informacje, jakoby Kate Middleton musiała poddać się badaniom na plodność. Gdyby nie zaliczyła testu, mogłoby nie dojść do hucznego ślubu. Wybrankę starszego syna Karola trzeciego uważano za pospolita, w jej żylach nie płynęła błękitna krew. Należało się upewnić, czy może urodzić dzieci. Kate musiała przejść testy na plodność. Są one zawsze przeprowadzane, aby zapewnić monarchii dziedzica, poinformował ekspert do spraw królewskich. Matka Middleton, Carole, chciała za wszelką cenę poznać księcia Williama ze swoja córka. Gdy już się to udało, Kate grzecznie czekała na zaręczyny. Media zaczęły ją uszczypliwie nazywać White Katie, Tlum. Czekająca Katia. Oficjalnie książę William poznał swoją wybrankę życia na studiach. Lecz tiktokerka zajmująca się odkrywaniem ciekawych informacji z życia gwiazd stwierdziła, że Kate Middleton zbliżała się do księcia już wcześniej. Tasha, która znana jest na TikToku pod pseudonimem TishTalking, w jednym ze swoich filmików opowiedziała o początkach relacji Kate i Williama. W nagraniu tiktokerka opowiada, że księżna jeszcze przed studiami znała bliskich znajomych Williama. Elitarna grupa nosiła nazwę Glosse Posse i była uznawana za najbardziej elitarny i prestiżowy krąg przyjaźni. Kate umawiała się z jednym z członków tej grupy, który był bliskim przyjacielem księcia. W książce Roberta Lacey Bitwa braci, William i Harry, wewnętrzna historia rodziny w kłopotach można znaleźć fragment opisujący Katę starająca się wkupić w laskę młodego księcia. We wszystkim pomagała jej matka Carola. Kate podeszła do tego bardzo strategicznie. Zrezygnowała z miejsca na jednym z najlepszych brytyjskich uniwersytetów w Edynburgu. Wybrała się do Saint Andrews, który jest jednak na niższym poziomie. Była już nawet w mieście, by wynająć mieszkanie. Ale dowiedziała się, że William będzie się uczył na Saint Andrews. William miał chodzić na historię sztuki. Więc i ona tam się zapisała. Opóźniła własną edukację o rok, ryzykując, że mogą nie przyjąć jej do Saint Andrews, napisał w książce historyk.